Witajcie, witajcie z tej strony Bomba.fr, witam was na kolejnym odcinku z mojego kanału. w mieć w Robloxie, w Dorsach, jest z nami Blachaj. Cześć, cześć. I jest z nami osoba, której bardzo dawno nie było. Witam. PL Frogie... Pierogi. Yay. Tak, na Yay. udało nam się namówić go, żeby z nami zagrał. Oczywiście gramy na nowym trybie, super hard mode. Eee. No, to jest z okazji 50... Dziewięć... do 15 będzie sukces. Tak. To jest z okazji 50 subskrypcji na moim tak. kanale. świetne, Dobra jest 49, ale to prawie 50. Jeszcze będzie okazji, wrócisz ten film. I ci suby zaczną spadać. <laughs> <nie był. śmiech> Śmieszne, chciałbyś. Tak. Generalnie um, myślę, że każdy wie, że um, nie, tu się nie kupuje na tym trybie nic. Czemu za tysiąc? To mniejsza sa czułość. Czemu ty masz nasz no, garba u mnie? Dobra, Mówię, że są... Mam zapalniczkę. Kuchy. Tak, no tam jest, ale to jest tylko jeden. Oczy, Dobry. oczy uważaj. Jąderka. A bo wy przeszliście tak. dalej. Tak. I, tu I nie co... to jest banan. No, że jak... No, na co sprawdź. Oj. Otknął się. Też tak myślałem. Ojej. Myślę. Tu. General, O! Ja biorę święcony grę. To jest gra, no tylko... Nieee! Czemu nie ma pieniędzy? Obraz, nie. to, to był To nic, to obraz, po prostu. Dobra, jest Mów, piąty, jest! Mówcie, jest. Mówcie, kiedy mogę, mam się chować, bo ja trochę nie ogarałem. Dobra, ej, mruga, mrugało. U, oko Mrugało mówcie, kiedy się schować. Mrugało, guys Leci Dobra. Czekajcie na mnie. Jesteście? Wyjść? Tak, wyjść. Wyjść. się wychodzi, dobra. I do góry czy naprzód teraz? Do góry, bo on do góry Tak, dobra. do góry. O były podwójne, wiesz. Ale jak z banany O potka Zostaw jaki, mi jaki. proszę, zostaw! Dobra Jesteśmy na siódmym Kurde no! Co robi A, to co podniosłeś? Spadłeś, uwaga! Zbada. To jest podcast Fortnite'a Mówiłem! Pamiętaj fajnie, że wpadłem w banana. Światło! Światło! Gdzie jest? Powiedz kiedy. Jak, jak będzie coraz bliżej? Teraz dobra, ale to po prostu nie wyświeca. Jezu, możesz, tak. Uważaj A na czy, banany. Jak, jak jak mi chodzi? W, po prostu. E. Albo do przodu. Dobra. dobra. O, plasterek. A, banany nic nie widzę. O, psyknął mi. No to czekaj, czekaj. To musisz się popatrzeć. Tak, tak. Znajdź go. Znajdź Masz pół HP, okej. Okay. Ja zapalę. Ja, mam tu świeczkę. Świeczka. świeczkę. No czy. Co? Dobra. Zaraz wyjdę z siebie O pod, Wiktor, no, weź to Jak będzie jakiś plasterek? O Chwilę Generalnie no... A co? co się dzieje na 50? -tym? Na 50? Jest o, rzeźba jest? jest rzeźba Musisz ułożyć obrazy Figura Nie wiem, czemu każdy youtuber mówi, że to jest takie trudne Proste o. Ała nie wiem Ujde, się no, popatrzyło. Ja się nie mogę... ja się popatrzę. To jakiś podobno jewde kill. Nie, nie widzę. Tak. Ej, które to były drzwi? 14 nie Dobra, to są fałszywe... O, mam fotkę. A co ta fotka daje? Dodatkowe zdrowie. Chodźcie na górę. No, jak będzie nas w ogóle. Światło. Druga. Ue! Szybko. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Teraz! Co to jest? Dobra. No, serio? Miałem, no... Jestem... Ty... Nie! Nie! No, no... Widzowie, widzę to widzicie. O! Utknąłem w szafie. O, tak. Bo jakby... Dobra. Nie pad... Gdzie jest się dalej tu? Tutaj. Prosto, prosto. No, to jest ten... Oko? Ej, Okej. Banan? Mam do... Leżę. Nie żyjesz? No, leci, do mnie leci. Proszę czekać, dopóki jest bezpiecznie, mogę się trwać Nie. Co ty, co gościł gościłbyś? A za 30. Oko znowu. No to no. co? Aha. Aha. Ja Was oglądam. No tak. Dostałem 50 hp. No. Weź zapal Dwa razy mnie Psytek zaatakował Odbocz no Mnie pierwszy raz przed chwilą O pieniądze Paniu A, no A tak A tu nie, nie byliśmy? Byliśmy A tu... Marnujesz świecza Świecza Uwaga, oczy Gdy... oko. O Oko Jeszcze ps Nie żyje to użyj, to się to oży. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Przed Dobra, chociaż mnie psyt nie zabił. Uwaga na pana, światło. O zwykły, raż W lewą poleciał. Moje przynajmniej. No widzę. Dobra. No to spokojny. jest proste w sumie. Nie wiem czemu tak ludzie na to narzekają. Prosto. Syd. A to ty miałeś. Uj. Nie, to ty miałeś. Nie. A nie ja nie umiem tego psyta ogarnąć nigdy. Oczy, kurde. Dwa... Ale, ale które teraz to były drzwi? Zrób swój trik. Ale to tak, tutaj jest ciężko, to tak nie działa. Tutaj. Światło. Światło. Dawaj. Zapal. To było 20 dwa ile? Dwadzieścia dziewiąt. Dwa i dwadzieścia dziewięć. Dwadzieścia dziewięć. Nic nie widzę. Ocz! noś, Ale to jest stary. Kluczyk. Psyta miałem. Kurde, jak chcę tego screech'a usunąć? Ja o, pewnie padnę, tątkę. wiesz? Mam klucz. Jak coś. Nie chcę usunąć, to ja czekam tutaj. Jak chcę usunąć screech'a, to się musiałem popatrzeć na oczy. Tak czy siak dostałem do jestem przeżywiony. Jack the Killer, uciekaj. Co mam robić? Uciekaj. Aha. My, Oj. My Opie no. Dostałem Screecha i jeszcze ten chłop. No krzyknąłem, żeby nie było nic za zacząłem uciekać. Tylko za mną było oko i jeszcze dostałem skrzycza. Masz pięty granat. No i wychodzi na to, że ja przetrwałem najdłużej. A to nie, no, nie twoja zalet, znaczy nie twój. Nie myślenie. twoja zalet. Mm -hmm. Tylko fakt, że ja miałem niefarto. nie farto. A, bo to ja, nie to ja tu będę tego. biec, no tak. To się generalnie Jest dobrze, no. Chyba. A czemu on się nie pojawił? No pojawił, nie się. pojawił się. Znaczy czemu oczy nie było. I czemu on Nie on ma... jedzie samochodem. Czemu on jedzie samochodem? Bo ma prawo. Tu się drzwi nie świecą jeszcze w dodatku. Może być zginął. A życzysz mi? Tak. Też tak myślę. On jest za mną, ja go słyszę. <grym> nie powiesz. Ale ja go tak na plecach czuję. Nie, jest dopiero w drzwi wszedł. No jedzie, jedzie. Jedzie. Ale ma BMW. Myślałam, że on może wyjechać do następnego pokoju. <śmieszne> A to byłoby śmieszne. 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 Czemu tak? Stuk, puk. Kto tam? Drzwi. O, ale szczęście. Świat. Wiem. Dajcie ra radę, masz radę W ogóle przestała mi nic mówić w ogóle Zasubskrybujcie mój kanał widzowie Tak jest O boże A to jest ten pokój Ja o. bym żył ale według mnie oszustwo Wiktor co sądzisz o Demokracji i nagrania tego jeszcze Poszedłem. Nie no co demokracja JAK zginę O kurde Jak zginie w 50 to jeszcze raz O pieniążki masz takiego chłopie farta O kurde dobra może przestanę Okej okay. No to już pieniążki może O jest teraz będzie najgorszy po prostu to on będzie zielony? Nie, on będzie Nie, żółty. I to jest identyczne. Nie. Jak? Ten. Czemu on jest żółty? Co ten gra robi? No i pozbioram się figury. I teraz trzeba tylko znaleźć no? Nie, nie zrobimy Widzę, że będą się męczyć. Tak. Ja się wpisywam Dobra. Ktoś czuję, że on się i tak pomylił ostatecznie. 7, 9, 0, 7, 4, tak? Końcówka. Tak. Nie. No niby. Jest! Nie Nie, końcówka była 7, 5. jakoś przeszedł. Kurde. A, bo ja mam tu... Kurde, nieważne. A! no jeszcze oczy. Okay. Okay. O, święty granat. Ale balanga. I klucz. Wyłącz mu radio, wyłącz mu radio. Jak masz honor, to mu nie wyłączaj radio. Jak masz honor, to mu wyłącz radio. Ja wykupiłem ja cały jego sklep. Myślę, tam to wyłą piwek. To wyłącz mu radio teraz. Wytrychem? Nie mogę. Tak, nie. Dobra. Na pewno możesz. Oczy w tym pokoju są? No. O, święty granat. Drugi. O, za fajniczka jeszcze. No po prostu super. Żyć My nie umieć. dokładnie. No widzowie, myślę, że to będzie odcinek solo. Ty się. Tak. Hej, teraz i tyle ci powiem. Też tak myślę. Też tak myślę. No co? Zginęliście? No to. Co my? Ale mówię, ja... to nie było moja... Okej, okay, tyle. Nie mówię ci, że to była, twoja wina. To nie była twoja wina wcale. To zawsze ja nie zapaliłem tu światło. Nie. Widzę potkę. Nie, dobra, nie chcę mi się tu szukać klucza. Użyję wytrychu Spodziewałem się tego To na pewno No, znaczy jest O kurde no nie no! Mm. No i widzowie, właśnie tak, myślę, że... Myślę, że to by było na tyle, że się z Wami, Papa. Pa.